Merhaba, dzisiaj kolejny filmik ze wschodu Turcji. Dzisiaj jesteśmy znowu tutaj z Nurim razem, bo będziemy Wam opowiadać naszą historię. Jak się poznaliśmy, jak wyglądał nasz związek na początku, w momencie, kiedy jeszcze no, ten związek był na odległość i jak też na ten związek reagowały nasze rodziny.
Tak.
No dobrze, no to od początku, jak się poznaliśmy? Pamiętasz jeszcze w ogóle?
Pamiętam. Najpierw ona przyjechała do Burdur, do mojego miasta, do rodzinnego miasta i studiowała tam pół roku. Wtedy właśnie na początku ja nie chciałem za bardzo gadać z obcymi ludźmi, szczególnie obcokrajowcy, bo nie wiem, wstydziłem się, nie umiałem jeszcze tak dużo angielski. I jakoś tak poznaliśmy i potem kumplowaliśmy, cały czas mieliśmy kontakt, były imprezy, spotkaliśmy w domu tam ich Erasmusa.
Erasmusa, domu Erasmusa. No tak. I to było kiedy? To było osiem lat temu, tak?
No, jakoś tak.
No ja miałam wtedy dwadzieścia lat, w tym roku kończę dwadzieścia osiem, więc to było osiem lat temu.
No, jakoś tak wtedy, no.
No. No tak, ja pamiętam, przyszliśmy pierwszy dzień do szkoły, nikogo za bardzo jeszcze nie znaliśmy. No i przyszła grupka właśnie studentów tureckich, w tym też Nuri.
Mhm.
No i tak się jakoś zapoznaliśmy. Nuri na początku był bardzo nieśmiały, w ogóle się nie odzywał.
Tak.
Ja w sumie też, ale to nie z tego powodu, że ja byłam jakaś nieśmiała, tylko no pierwszy raz przyjechałam do tak innego kraju i trochę tak ostrożnie podchodziłam. Na początku obserwowałam wszystkich, jak się zachowują. I tak z dystansem trochę podchodziłam. No, ale później bardzo dużo czasu spędzaliśmy razem, bo ta grupka, z którą się poznaliśmy, często do nas przychodziła, wiadomo, były różne imprezy. No, ale wtedy to my zupełnie tak po kumpelsku do siebie podchodziliśmy. W ogóle nie, nie patrzyliśmy, że tutaj coś będzie między nami.
Tak. Tak, tak.
Nie, nie, to wtedy tylko byliśmy przyjaciółmi. No i później minęło to pół roku, ja wróciłam do Polski. Mieliśmy cały czas ze sobą kontakt, tak po kumpelsku przez internet.
No.
I potem postanowiłeś przyjechać na Erasmusa?
Tak, ja decydowałem y, jechać na Erasmusa i aplikowałem. Na początku myślałem jechać do Hiszpanii, do Czechy.
Mhm.
No, nie mogłem decydować, ale potem mówię, miałem przyjaciela tutaj w Burdur, no to mogę do Polski, na pewno nam pomagają tam.
Mhm.
I mieliśmy kontakt cały czas i wybraliśmy Polskę w końcu.
I to było po jakim czasie od mojego Erasmusa? Rok po moim Erasmusie?
Tak, rok po.
Tak, rok po moim Erasmusie ta grupka właśnie naszych przyjaciół, w tym też Nuri, przyjechała do Polski. Ja wtedy pracowałam w biurze Erasmusa na naszej uczelni jako taki pomocnik, opiekun Erasmusowy.
Mhm.
W związku z tym też dużo czasu z nimi spędzałam. I znowu na początku tylko zupełnie po kumpelsku, no ale jak już tak się spotykaliśmy codziennie i codziennie i codziennie, jakoś tak wyszło, nie?
Tak. No, tak wyszło. Nie wiadomo jak, ale wyszło, tak?
No, chociaż z drugiej strony no też nie do końca traktowaliśmy to poważnie, bo w tamtym czasie nie wiedzieliśmy, co będzie dalej. No myśleliśmy sobie, no dobra, Erasmus się skończy, Nuri wróci do Turcji i co dalej?
I co dalej?
Byliśmy wtedy jeszcze bardzo młodzi, jeszcze w połowie studiów właściwie, więc co tu można było w ogóle <laughs> planować w tamtym czasie?
Tak.
No więc no po prostu no, spotykaliśmy się, ale gdzieś tam mieliśmy z tyłu głowy, że pewnie z końcem Erasmusa ta relacja też się zakończy.
No tak się umówiliśmy i potem ja kończyłem Erasmus, wróciłem do Turcji i tak się umówiliśmy, że koniec, bo jest dystans, ona w innym kraju, ja w innym kraju i wszystko tak y, za ciężko.
Za ciężko.
No i potem ona przyjechała z koleżanką do Turcji, no na wakacje.
No tak, tak. Postanowiłam, że z jedną z koleżanek też z Erasmusa, Beata, pozdrawiamy <laughs> przy okazji. Przyjechałyśmy do Turcji znowu odwiedzić stare kąty, czyli znowu do Burdur. No i znowu się z Nurim spotkaliśmy, no po prostu tam.
No tak.
No i co? Jednak stwierdziliśmy, że...
No może spróbujemy.
Mhm, tak.
Warto. Jak się nie uda, to nie, ale może spróbujemy.
No, ja byłam wtedy z Beatą w Turcji chwilkę tylko, nie? Tam chyba z dwa, trzy tygodnie.
Dwa, trzy tygodnie, tak.
No, potem wróciłam, no wiadomo, z powrotem studia się zaczęły i moje, i Nuriego.
I potem czekałem dziewięć miesięcy, żeby znowu lecieć do Polski, bo nie było możliwości inaczej.
No. Mhm.
Nie pracowałem, wiadomo, i miałem studia, miałem egzaminy i różne rzeczy.
Mhm. Mhm.
I Magda mi mówiła, że jest wesele wujka.
Mhm.
I że może by zaprosiła mnie i przed rodziną tak mi przy, no, przedstawić.
Przedstawić chciałam go w końcu. No, tak to wyglądało. Wtedy te dziewięć miesięcy to chyba był taki najdłuższy czas, co się nie widzieliśmy.
Tak.
Oczywiście cały czas mieliśmy kontakt przez internet, na szczęście w dzisiejszych czasach to jest możliwe.
No.
I wysyłaliśmy sobie też paczki.
Tak, prezenty, małe paczki.
Tak. Tak. Było wesele mojego wujka. Stwierdziłam, że to będzie dobry moment, żeby cała rodzina Nuriego poznała już tak bardziej oficjalnie.
Mhm.
No i przy okazji Nuri też, żeby mógł sobie zobaczyć, jak polskie wesele wygląda, no bo jest trochę inne niż w Turcji i tak dalej.
Tak.
Przyjechał na wesele, no i jak to było w dzień wesela?
No jesteśmy tam w restauracji, siedzimy przy stole, wszyscy patrzą na mnie, rodzina, i wszyscy chcą pogadać, ale ja nie wiem, o co chodzi, nie rozumiem nic.
I bardzo się stresowałem, no bo pierwszy raz oficjalnie poznam rodzinę, tak?
Mhm. Mhm.
Jeszcze nie umiem język i siedzę tak między Polakami. I najbardziej się baliśmy e, świętej pamięci dziadka.
Mhm. Tak, no wiadomo, dziadek, najstarsza osoba z rodziny wtedy i, i no nie wiedziałam do końca, wydawało mi się, że dziadek może trochę taki jednak jest konserwatywny, nie wiadomo jak zareaguje, tutaj Turek, muzułmanin.
Muzułmanin, no.
E, trochę się baliśmy, ale, ale właśnie chyba dziadek jakoś tak e, najfajniej podszedł do sprawy, mi się wydaje.
No, dużo ze mną próbował gadać.
Najbardziej na luzie. Mhm. Tak, tak.
Na luzie, no.
No, wszyscy byli bardzo przyjaźni, chociaż też tak trochę y, na początku cię po prostu obserwowali.
No wiadomo.
Trochę trzymali dystans, obserwowali, ale nie było żadnych takich sytuacji, żeby ktoś coś jakoś się niemiło zachował. Wszyscy próbowali jakiś kontakt z tobą nawiązać, nie?
No.
Tak. Ym, oczywiście, jeżeli chodzi o moją najbliższą rodzinę, czyli o moją mamę, no to mama już dużo wcześniej wiedziała, że, że my się spotykamy i że to nie jest tylko przyjaźń. Ym, także y, no mama nie, <laughs> dla mamy to nie była żadna nowość, ale mama też y, raczej nie miała nic przeciwko, wiadomo, no trochę na pewno się obawiała, ale ym, no, uważała, że ja wiem, co robię po prostu. No co, no Nuri po prostu taką energię ma jakąś pozytywną, że nie wiem, jak to można nie lubić Nuriego.
No, tak jakoś wyszło.
<laughs> I też dużo dało to, że Nuri nauczył się szybko polskiego.
No, nie tak szybko, ale powiedzmy.
No, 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 ale jak już później coraz częściej przyjeżdżał i, i w końcu też już zamieszkaliśmy w Polsce, no to ten polski coraz, coraz więcej znał.
<laughs>
I to też dużo dało, no po prostu mógł się swobodnie z moją rodziną porozumieć i oni mogli się dowiedzieć, jakim jest człowiekiem po prostu, jakie mamy plany. Wtedy po tym weselu, jak to było? Ty byłeś jeszcze w Polsce wtedy yy, długo?
Tak, byłem.
Czy jechałeś od razu?
Długo, jeszcze drugie wesele.
Jeszcze było drugie wesele.
Kuzyna, tak.
Tak. Ty już wtedy od razu po tym weselu na wakacje zostałeś? Jak to było? Ja nie pamiętam.
Tak, tak zostałem i mieliśmy tak dwa wesele naraz, znaczy po kolei, tak.
No. Mhm. No, akurat tak w mojej rodzinie się założyło, były dwa wesela.
No i przy okazji widziałem polskie wesele, tak jak wygląda.
Już. I na drugim weselu już byłeś wprawiony, jak tańcować i tak dalej.
No, jak tancować, jak reagować na wszystko, jak traktować.
Mhm. I tak to było, później przez wakacje byłeś, no i potem to tak trwało, no mówię, raz ja jeździłam, raz Nuri przyjeżdżał na wszystkie takie dłuższe, wolne dni, typu ferie zimowe, wakacje.
No.
Akurat kto miał wolne, to jechał po prostu.
Mhm. No i też jeżeli chodzi o Nuriego rodzinę, to wiadomo, no z kolei przecież ja jestem Europejką, może jest to jakaś inna kultura, może inaczej się zachowuję, inaczej się ubieram i tak dalej.
Mhm.
No, ja się trochę obawiałam, pytałam właśnie Nuriego, jak już tam jechałam jako oficjalnie Nuriego dziewczyna. No i wiedziałam, że też u nich w domu będę po prostu, no się obawiałam, pytałam, jak to będzie, jak mam się zachowywać, czy coś, na coś mam uważać i tak dalej. Nuri wtedy powiedział, że rozmawiał na ten temat z babcią jako głową rodziny i babcia powiedziała z tego względu, że w przeszłości wiele razy jeździła do Niemiec, to w Niemczech to ona już wszystko widziała, nic jej nie zszokuje, że mogę się zachowywać zupełnie normalnie i, i nie będzie z tym problemu.
No.
No i tak też było. Na początku oczywiście <laughs> mi też było trudno się z nimi porozumieć, bo ja nie znałam tureckiego jeszcze wtedy.
Mhm.
Nuri właśnie w tym momencie wszystko tłumaczył. Wydaje mi się, że od razu mnie polubili, nawet jeżeli nie, to nie dali tego po sobie poznać. Tutaj akurat nie będzie żadnej spektakularnej historii, <laughs> bo nie mieliśmy żadnych problemów z rodziną.
No, na szczęście nie mieliśmy.
Na szczęście. I później jak już studia twoje się skończyły, to stwierdziliśmy, że już czas do tego podejść poważniej, że już dosyć tego związku na odległość, no bo jednak było to trudne.
Mhm.
Było to trudne i smutne takie, jak nie mogliśmy tyle czasu się widzieć.
Tak. Długo separacji, wiadomo.
No właśnie, nie? No wiadomo, jest ten internet, no, no widzieliśmy się codziennie jakby, ale no to nigdy nie jest to samo.
No.
Człowiek czeka. No i jak już wreszcie te studia się skończyły, no to postanowiliśmy, że Nuri przyjedzie do Polski, weźmiemy ślub i będziemy mieszkać w Polsce. No i jak to było w tej Polsce i dlaczego w końcu przenieśliśmy się tutaj, to już opowiadaliśmy w jednym z filmów i link gdzieś tutaj dodamy, to sobie tam możecie zobaczyć.
Mhm.
Ale właśnie jak to było ze ślubem, no. No bo na to też jakoś y, mogła rodzina zareagować, o to też się widzowie pytali. Jak to było ze ślubem, jak już ogłosiliśmy, że bierzemy ślub, czy były jakieś reakcje?
No ja opowiadałem rodzinie i tak samo mówili, jak ty będziesz szczęśliwy i czujesz się dobrze z tym, to jest twoje życie, twoja decyzja, ty będziesz poślubić, a nie my.
Mhm.
<laughs> No.
Mhm. No dokładnie. I też jeżeli chodzi o wesele, no bo to jest trochę też taki temat w Turcji. Większość rodzin raczej jest nastawiona na to, że będzie wielkie tureckie wesele.
Mhm.
No w Polsce też zazwyczaj duże wesela się wyprawia, ale ani ja, ani Nuri nie chcieliśmy dużego wesela wyprawiać. No nie wiem, jakoś nigdy nie ciągnęło mnie do tego, żeby tak, nie wiem, tu teraz robić z tego wielką imprezę i Wesele to nie jest impreza wcale dla pary młodej, tylko dla gości.
No.
A my jesteśmy tego zdania, że ten dzień powinien być dla nas. Dlatego wesela tureckiego nie zrobiliśmy, wesela polskiego też nie zrobiliśmy. Po prostu po ślubie w Urzędzie Stanu Cywilnego był tylko taki poczęstunek dla rodziny.
Tak.
Z tego jesteśmy zadowoleni.
No bo tu jest kultura taka, że trzeba robić wielkie, wielkie wesele, zaprosić pięćset osób, nie wiem, i wydawać bardzo dużo kasy.
Mhm. Mhm. Oczywiście brać na to kredyt, no bo to przecież...
I to wszystko dla mnie jest strata kasy, strata czasu i trochę bez sensu, chociaż to moja tradycja.
Mhm.
No ale jakbym poślubił Turczynkę, powiedzmy, też bym nie chciał za bardzo robić wesele, bo
Hmm. Ale jakbyś z Turczynką miał brać ślub, to nie wiem, czy by, by było tak łatwo z tego wesela się wymigać.
tak,
Turczynki raczej bardzo chcą takie duże wesele właśnie, nie?
nie wiem po co.
<laughs> Nie wiem po co. No jeżeli chcą, to niech sobie wyprawiają. Ja nie mam nic przeciwko i ja bardzo lubię chodzić na wesela innych osób i się na tych weselach bawić. I, i też właśnie byliśmy na, na polskich weselach razem i byliśmy też na tureckim weselu naszych y, przyjaciół razem i to super zabawa, ale sami jakoś y, no nie chcieliśmy tego wyprawiać.
Mhm. Jesteśmy zadowoleni.
Jesteśmy zadowoleni, nie było tego stresu takiego, wiadomo jak to jest przed weselem, ojej, a czy wszystko się uda, a, a czy wszystkim się będzie podobać. Taka prawda, że co by człowiek nie zrobił, to zawsze się komuś coś nie będzie podobać.
No.
I, i po co? Po co taki stres? Nie, nie robiliśmy tego. No, mamy to z głowy. <laughs> Ja tak trochę podchodzę do sorki.
No.
Nie jestem za bardzo romantyczną jakąś dziewczyną, no po prostu. Jak braliśmy ślub, z mojej strony, ze strony mojej rodziny też nikt nie miał nic przeciwko. Nie, myślę, że nie, no, ludzie tak trochę oczekują chyba, jak oglądają kanały takich par międzynarodowych, że się opowie jakąś taką historię, jak to było ciężko, jak to nie wiadomo co się stało, jak w filmach.
Mhm. Jak w filmach.
Nie, no nie, u nas tak nie było, u nas wszystko poszło gładko.
No teraz świat się zmienił trochę i wszystko jest inaczej. Można bardzo łatwo poznać osobę tak z innych krajów i można bardzo łatwo tak wszystko załatwić, przeprowadzić, lecieć.
Mm. Mhm. Mhm, mhm. Mówię, może gdyby Nuriego rodzina była konserwatywna, może by były jakieś problemy.
No ale nie są tak.
Ale nie są, nie są bardzo otwarci. Tak samo i moja rodzina, no jest po prostu bardzo tolerancyjna i otwarta.
No nie patrzymy w ogóle na religię.
No, nie patrzymy. O religii będzie następny odcinek. Myślę, że to jest zbyt obszerny temat, a chcemy też o tym poopowiadać, także o tym w następnym odcinku.
Tak.
A teraz może jeszcze powiedzmy, bo to też ludzi interesuje, jakie mamy takie rady Dla tych, którzy chcą się związać z obcokrajowcem i czeka ich związek na odległość na początku.
Mhm. No, powiem tak, trzeba być cierpliwym i trzeba bardzo dużo się starać, bo inaczej się nie da.
Mhm.
Jak ktoś mówi, już mam dosyć, nie robię tego, to się nie uda.
No, się nie uda. Trzeba bardzo chcieć po prostu.
No.
No, jeżeli ktoś nie traktuje tej relacji tak do końca poważnie, nie jest pewien, to raczej się to nie uda.
Tak.
Bo dużo jest naprawdę trudności, poświęceń. No wyobraźcie sobie, nie widzieliśmy się dziewięć miesięcy.
Mhm.
No to jest naprawdę bardzo długo. I to nie raz tak było. No te dziewięć miesięcy to było taki najdłuższy ten okres, ale później też jeszcze były no, krótsze, ale też takie momenty, gdzie się nie widzieliśmy.
Tak, tak, oczywiście.
Trzeba było to wytrzymać jakoś, to nie jest łatwe, więc musicie być pewni tego. No.
To się nazywa prawdziwa miłość.
No, <laughs> dokładnie, to się nazywa prawdziwą miłość, ale pięknie teraz powiedziałaś, się wzruszyłam.
No.
Też ludzie się pytają, jak to jest, no, sam związek z obcokrajowcem. Czy są jakieś trudności? Czy jakieś mamy rady?
Trudności mówiliśmy.
No dystans, nie?
Dystans to jest najwielki, największy minus.
No.
Język może być też problem.
Hmm.
Akurat my mamy dobrze, tak ona umie po turecku, ja umiem po polsku trochę.
No i oboje znamy angielski. Na początku po angielsku się dogadywaliśmy, więc od razu mogliśmy się poznać, jakimi jesteśmy osobami, mimo że jeszcze nie znaliśmy swoich języków nawzajem, ale znaliśmy angielski, to jest ważne.
Tak. Bo język jest ważny w tym sposób, w ten sposób, że na przykład jak nie znasz języka za bardzo, nie można siebie wyrazić na przykład tak jak chcesz, jak w twoim języku, bo nie znasz słowa, nie znasz języka tak dużo, no to jest problem, bo wtedy nie mogą poznać za bardzo, czyli język też ważny.
Mhm. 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 Tak, no bo wiadomo, nie? Na początku jak się tam spotykacie, jakieś tam randeczki, coś tam, no to e, <laughs> proste słówka i, i język ciała wystarczy. No ale później jak już się planuje poważniejszy związek, pojawiają się gdzieś tam po drodze jakieś trudności, problemy, no to trzeba się dogadać, nie?
Mhm. Tak.
Czasami jakoś. Więc u nas angielski pomógł na początku bardzo. Nie było czegoś takiego, że ja nie wiem, jaką Nuri jest osobą tak do końca, czy on nie zna mnie, no bo nie możemy się dogadać. Nie, no takiej sytuacji nie było, więc to radzimy raczej, żeby te osoby umiały się dogadać. No to jest ważne.
Tak.
Trudne może być później decyzja, gdzie zamieszkać, nie?
To też problem, tak.
Muszą być po prostu moim zdaniem obie osoby gotowe na poświęcenia, gotowe na przeprowadzkę. I trzeba to ustalić, jakoś się dogadać, zanim się weźmie ślub.
Tak, my pomyśleliśmy i tak sobie ja robiliśmy kiedyś też, czy mieszkać w Turcji, czy w Polsce.
Mhm.
I w końcu mówimy, może Budapeszcie, tam Węgry albo coś, bo to jest w środku akurat. Ani Turcja, ani Polska, ale w środku coś.
No, tak się śmialiśmy. Braliśmy pod uwagę to, że jeżeli się nie uda w Polsce, no to będzie trzeba wymyślić coś innego. No i tak też się stało.
Mhm.
No, trzeba od razu założyć różne scenariusze i być na nie gotowe, gotowym.
Tak.
I mówię, takie ważne rzeczy, jeżeli są naprawdę jakieś różnice kulturowe, religijne i tak dalej, no to te wszystkie rzeczy trzeba obgadać na początku, jeszcze przed ślubem, żeby później nie było jakichś niedomówień, jakichś rozczarowań.
Tak. I jeszcze trzeba mieć wyrozumienie.
Mhm.
Tak, wyrozumienie. To znaczy, no wiadomo, że ona ma inną kulturę, ja inne, inną kulturę i ona mieszkała całe życie w Polsce, ja w Turcji.
Mhm.
Wiadomo, wszystko jest inaczej.
Tak.
To trzeba myśleć, że będą różne rzeczy w związku.
Mhm.
To normalne jest i to trzeba i akceptować.
Tak, tak. Wiadomo, że Nuri w Polsce będąc, jeżeli zachowa się jakoś inaczej niż Polacy, to dlatego, że pewnie w Turcji tak było i, i odwrotnie też ja będąc tutaj, jak popełnię jakąś gafę, coś głupio się zachowam, to nie dlatego, że ja jestem jakaś, nie wiem, tutaj się źle zachowuję i, i ich nie szanuję czy coś, tylko po prostu mm, no, przyzwyczajona byłam do czegoś innego, nie robię tego celowo, no po prostu jakoś tak się czasem dzieje.
Mhm. Tak.
Trzeba zawsze o tym pamiętać, po prostu nie patrzeć na tą osobę, że jak ty się zachowujesz, tylko pomyśleć dlaczego, że może to wynika z tej kultury, którą miał przez całe życie.
No. Tak. O to mi chodziło właśnie.
No.
I trzeba się dostosować.
Mhm.
Na przykład jak jestem w Polsce, to dostosuję się do kultury, tak zachowywam, tak.
Mhm. No.
I ty też, jak jesteś w Turcji.
No właśnie.
No i trzeba pamiętać rodzinę na przykład, że ktoś musi być daleko od rodziny.
Mm. Mhm.
To jest niestety taki minus może być dla niektórych.
Mhm. Mhm. Trzeba być na to gotowym.
No bo ona z Polski teraz tu mieszka. Odwrotnie też mogłoby być. Ja bym mieszkał w Polsce i wtedy też ja bym był daleko od rodziny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na to też trzeba być gotowy.
Mhm. Mm. Coś chciałam mówić i zapomniałam. Eee... Nie wiem. To wszystko? Jakoś tak w ogóle chaotycznie to wszystko powiedzieliśmy.
<laughs> Nie. Chyba, chyba odpowiedzieliśmy na wszystko, tak.
Mhm.
Będą mniej więcej wiedzieć ludzie, tak, o co chodzi w takim związku i jak poznaliśmy, to też opowiadaliśmy.
Mhm. Mhm.
I tyle.
No, strasznie chaotyczny filmik, jak mi się coś wydaje, ale wiecie, no miłość jest skomplikowana, no to filmik skomplikowany trochę, ale chyba wszystko powiedzieliśmy.
Tak.
Jak jeszcze jakieś pytanie macie, to pytajcie po prostu w komentarzach, to w komentarzach odpowiemy.
No. I nie próbujcie rozumieć, miłość się czuje, się nie rozumie, nie?
No, no właśnie.
To jest mój cytat.
<laughs>
<laughs>
No, tak, właśnie tak jest.
No.
I co? Czyli, tak jak już mówiłam, w następnym filmie będzie o religii, a na dzisiaj to tyle.
Tak.
Jak y, macie jakiegoś wybranka czy wybrankę z zagranicy, z innej kultury, nie bójcie się, da się to zrobić. Kochajcie się, będzie dobrze wszystko.
Popieramy.
Popieramy. No. I to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień. Görüşürüz!
Görüşürüz.